Cześć, witajcie. Skałka po tygodniu czasu od zalania, mój morszczak prezentuje się tak. Jak widzicie, troszeczkę zmian nastąpiło. Troszeczkę tutaj przemeblowałem e, tą poprzednią aranżację z tego względu, żebym tutaj po tej stronie miał troszeczkę, troszeczkę miejsca, żeby tutaj mi się później zmieściły jakieś koralowce, nie? Tak samo na szczycie, żebym mógł jakieś koralowce przyczepić, bo w tamtej, w tamtej aranżacji niestety całą górę zajmowała, zajmowała ksenia e, pulsująca i niestety, ale tego miejsca na korale nie było. Teraz jak troszeczkę zmieniliśmy, tutaj widzicie u góry mamy wolną, wolną skałkę, tutaj na szczycie mamy wolną skałki kawałek, tutaj możemy jakieś koralowce poprzyczepiać, czy także z przodu możemy coś, coś umieścić. Także tak wydaje mi się, że y, tak będzie lepiej. No ale dzisiaj przystępujemy do pierwszych testów, takich testów poglądowych. Chciałbym zobaczyć, co tam się w tym moim baniaczku dzieje, jak to obecnie po tygodniu wygląda. A przypominam, że skała była wzięta z dojrzałego zbiornika, ani nie była wyschnięta, nic, po prostu normalnie w wodzie przyniesiona z tamtego zbiornika, wsadzona, wsadzona u mnie. Tak samo sto procent wody w zbiorniku jest także z dojrzałego morskiego, morskiego akwarium. Codziennie według wskazań dodaję Seachem Stability przez tamte siedem dni. No i dzisiaj postanowiłem, że zrobię pierwsze testy. Mam tutaj magiczną, magiczną walizeczkę, w której znajdują, znajdują się różne, różne testy. I ja wykonam następujące, następujące testy. E, I zobaczymy, jak to tam wygląda. Nie będę Wam pokazywał, jak przeprowadzam każdy test, no bo tego widzicie, tego jest tutaj od groma i no trzeba, trzeba zrobić to dobrze i się skupić, dlatego nie będę tutaj Wam przynudzał filmem, tylko za chwilkę pokażę Wam wyniki, jak to wygląda. Ok, słuchajcie, <clears throat> testy, testy wykonałem. Wykonałem e, kilka testów kropelkowo. E, wszystkie testy były robione testami firmy Salifert. E, I wygląda to następująco. Tutaj zaraz Wam pokażę na ekranie, jak to wygląda, ale wygląda to tak. Jeśli chodzi o K H, to jest siedem przecinek siedem. Jeśli chodzi o M G, czyli magnez, mamy tysiąc pięćset P P M-ów. Jeśli chodzi o P O cztery, mamy zero przecinek zero trzy. Jeśli chodzi o wapno C A, czterysta trzydzieści P P M-ów.
N H cztery to jest zero i T i N O dwa także zero. I te testy były robione testami kropelkowymi Saliferta. Pojechałem także z tymi testami do kolegów z Trzmiela, oni tam mają fajne przyrządy Hanna, Hanna Instruments i na tym mi sprawdzili i potwierdzili moje, moje wyliczenia, moje kropelkowe wyniki. <clears throat> Dodatkowo u nich zrobiłem na przyrządzie Hanna badanie N O trzy. N O trzy wyszło na poziomie jeden przecinek sześćdziesiąt dwa. No i zasolenie tej mojej wody także sprawdziłem, e, sprawdziłem u nich. Zasolenie wody tutaj w tym moim małym zbiorniczku to jest jeden przecinek zero dwadzieścia siedem. Tak to wygląda po ośmiu dniach od zalania, zalania zbiorniczka. Wydaje się, że by, by, że jest wszystko ok. Teraz czekam jeszcze na piasek, bo koncepcja tutaj z piaskiem jest troszeczkę inna, ale to Wam powiem w kolejnym, w kolejnym filmiku. No i tak, i wydają się wszystkie parametry w parametry OK. Poczytałem sobie dokładnie na mikroaqua kropka p l odnośnie tam co, jak, z czym, kiedy, czego dodawać i myślę, że temat jest do ogarnięcia, nie jest jakiś mega trudny. No ale mówię tutaj jeszcze troszkę, troszkę nauki przede mną, bo to jest troszeczkę inna, inna dziedzina akwarystyki niż ta, którą do tej pory się zajmowałem. Ale wszystko idzie, wszystko idzie chyba w dobrym, w dobrym kierunku. Także to by, moi drodzy, było na tyle. Pierwsza podmiana wody także nastąpiła. Wymieniłem, wymieniłem dziesięć procent wody. Także wszystko, wszystko jest, wszystko jest ok. Co mnie jeszcze cieszy, nie wiem, czy tutaj będzie widać, na jednej skałce było no dosłownie nie, niewielkie dwa grzybki, nie? Niewielkie dwa, dwa grzybki. Nie wiem dokładnie, jak to się nazywa, ale były naprawdę niewielkie, a robią się naprawdę coraz większe, coraz większe. Ten jeden nawet już tutaj nachodzi tutaj na, na, na sąsiada obok. No wygląda, wygląda to chyba fajnie. Wygląda to chyba fajnie. Okej, moi drodzy, to by było na tyle. Pozdrawiam, trzymajcie się. Cześć, cześć!